Ponownie jesteśmy z Malwiną Wędzikowską. Pytanie na dzisiaj, Malwina, do Ciebie to czy biżuterię powinniśmy, w zasadzie Wy, kobiety, czy powinnyście nosić biżuterię każdego dnia? Jeżeli tak, to jaką?
My, kobiety, powinnyśmy nosić biżuterię każdego dnia i wy, mężczyźni, też powinniście nosić biżuterię każdego dnia, dlatego że biżuteria określa to, kim jesteśmy.
No, zegarek na przykład, może być?
Strój jest bazą. Ja na przykład się nie rozstaję z moimi perłami, z moją siermiężną biżuterią, <laughs> której używam zawsze jako argument. Znaczy nie, nie zawsze, bardzo często.
Ale nosisz zawsze biżuterię?
Zawsze, zawsze.
Dobra.
Jestem z domu biżuteryjnego. Moja mama robiła biżuterię całe życie i ja zwracam na to bardzo dużą uwagę. Uważam, że to jest taki klejnot, który nas określa. I właśnie dzięki biżuterii możemy stworzyć swój niepowtarzalny styl.
Coś tam...
Idąc, nic nie zdradzamy, nie zdradzamy.
<laughs> Dobra, nie było tego, nie było tego.
Idąc, słuchajcie, dzisiaj za trendami za Oceanu Atlantyckiego, stylóweczka bardzo minimalistyczna, rasowa. W klimacie Kendall Jenner, Hailey Bieber i Emily Ratajkowski. Minimalizm, surowizna wręcz bym powiedziała, moi drodzy. Leginsy z wysokim stanem, z takim dyskretnym rozcięciem przy kostce, który wyciąga nam optycznie nogę. Do tego są szpile w długi szpic, też wyciągają sylwetkę. No i baza. Baza, czyli nasza, co już wiemy, nasza rama, nasze podobrazie do biżuterii.
Rama.
I teraz tak, mamy świetnie surowo ubraną dziewczynę. Co się wydarzy, jeżeli założymy jej takie nowoczesne połączenie, czyli mamy tak zwany kajdan, perłę z monogramem, proszę bardzo, z monogramem i taka taki pętelkowany łańcuch. Kasiu.
Co ważne, ręcznie robione, to jest bardzo istotne. Ten łańcuch, każde ogniwo jest ręcznie splatane.
Naprawdę? Sprawdzam. Sprawdzam Was, moi drodzy, ponieważ ja to wiem jako córka jubilera.
Ja się dowiedziałem przed tym odcinkiem, ale taka jest akurat prawda.
Okej. Chodzi w tej stylizacji o to, żeby połączyć trzy na pozór, ale tylko na pozór, kontrastujące ze sobą surowce, czyli tak perły, właśnie ten drucik tak wyplatany niczym sweter babci, no i klasyka stylu, czyli prawda, pancerka tak zwana, każdy chłopak teraz się ślini.
Pancerka tak zwana.
I nie tylko, bo właśnie dziewczyny teraz noszą pancerki i nadal pozostają kobiece. Dobra, zdecydowanie łatwiej byłoby Kasi to zrobić samej przed lustrem, bo ja muszę tutaj przód, tył. Ale zobaczcie, mamy tak, streetowy monogram, totalny hicior, jeżeli chodzi o właśnie łączenie streetwearu z elegancją. Perły połączone ze złotem, z M-ką, zapinane tutaj na taki kołek, rewelacja. Plus ta siateczka, która jest z zupełnie innej bajki, ale z naszym kajdanem płaskim, szlifowanym, wygląda rewelacyjnie. No i teraz tak.
Dla mnie jest okej, w ogóle nie mam w ogóle uwag do tej stylizacji.
<laughs> Czy coś się zmieniło? Może tak, powiedz mi.
No mnóstwo się zmieniło, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Czy coś się zmieniło? Jest rasowo?
Jest petarda, jest petarda.
Jest w klimacie? Jest na czasie? Jest modowo w trendach? No właśnie. I o to chodzi. I to właśnie po to jest ta biżuteria.